Się zachować dalej. Wydaje mi się, byłem tu na tej sali kilkakrotnie, dwa dziewięć dziewięć, pierwsze protesty rolnicze dwa tysiące trzeci, następne protesty i wyszliśmy na ulicę. Byliśmy kilkanaście nawet tygodni w dwa tysiące trzecim roku. Coś żeśmy uwalczyli. I dzisiaj wydaje mi się, ja nie wiem, ja tu nie zadecyduję sam, ale trzeba będzie się przyjechać. Tak jak dzisiaj jest tu w Gogolewie pełna sala, w Sobiałkowie była. Poza tym są masę innych naszych, to nas jest tysiące. Przyjechać, pokazać, pan tu mówił, pięć tysięcy ludzi, zrobiło wrażenie, odeszli. Nie robi się tego, tego zła, które nam się wpuszcza. To jeszcze raz, to, to co, co żeśmy zobaczyli w Sobiałkowie na filmie dzisiaj, co panowie nam powiedzieli, no to, to, to jest, to jest trumna. To jest trumna. Dlatego jeszcze raz proszę tutaj o wskazówki, co dalej, bo ja, dla mnie jest krótka piłka. No wychodzimy, staniemy, no, no nie, nie wolno. No nie wiem, czy, czy to są wielkie maszyny, buldożery, czy, czy kto tam robi, kto to decyduje. No, no jeżeli nie pójdziemy twardo, no to, to nas stłamszą, bo to się rozejdzie i to minie, minie znowu miesiąc, bo bałem się o to, już tu do pana posła z tyłu go, bo go stukałem, bo żeśmy się tak zmierzyli na początku zebrania, jak bokserzy przed walką i... I mówię, no nie powtórzmy Sobiałkowa, bo, bo tam było bombardowanie w burmistrza. No a tu zróbmy krok do przodu, Mikołaju, i, i powiedzmy, co dalej, co dalej robić, żeby był efekt, żeby, żeby nam nie, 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 nie zabrano, nie zrobiono tu tej kopalni.
Krótko. Nie do wiercenia, koniec. Tak jak powiedziałem, że ja
Dobra, ale wiesz dobrze, bo sam też powiedziałeś, że na twojej wiosce jednak odbyły się dwa odwierty. Niezależne starostwo, które, drugie rolnik. Dobrze, mieli, mają i co, i co dalej? No jak będziemy, rozłożymy teraz ręce, wyjedziemy, no.
nie, nie,
Ale umowy mają podpisywane, jeżeli rolnik nie wpuści, to płaci
Tak, no to my wiemy, no ale rolnik puścił.
Panie burmistrzu, pan jest prawnikiem.
No bo się boi, że zapłaci.
Czy idzie w tej kwestii coś zrobić, jeżeli podpisał już rolnik umowę?
nie chcę, nie chcę źle wróżyć, ale i, i brzydko powiedzieć, ale na pewno yy, jest taki na sali, który wpuści. Daje głowę ściąć, że teraz jest i może mówi nie, ale da się przekupić.
Mają siłę.
Bo jakoś go podejmie. Jakoś. I, I chciałbym was wszystkich, którzy tu dzisiaj jesteście, a inni z różnych przyczyn nie mogli lub nie chcieli yy, przybyć, przekonać, bo my dokładnie sąsiad, o prawie o sąsiedzie wiemy, bo każdy dostał wykaz, u kogo to jest. Ja no, liczyłem, że tego w Chwałkowie nie będzie, no.
Bo powiedziałem od początku, że nie wpuszczę. U mnie już byli trzy razy. W tej chwili przedwczoraj dostałem też pismo. Mogę wam przeczytać? To może skrócę, bo zanim znajdę. Że uprzejmie prosimy o rozpatrzenie tak i tak i tak i powzięcie decyzji w ciągu czternastu dni. Nawet mi określili termin czternaście dni, żebym im odpisał, kiedy się spotkają w celu dogrania warunków u mnie wiercenia. Skonsultowałem to z kolegą Skorupką, który dzisiaj tutaj nie mógł być, a jest też w naszym stowarzyszeniu. On w tej chwili już z prawnikiem układa pismo odpowiadające, bo, bo również dostał identyczne pismo z P A K u. My jesteśmy trochę z panem Skorupką w innej sytuacji, bo my jesteśmy dzierżawcami od agencji, która wyraziła zgodę pod pewnymi warunkami, pod pewnymi warunkami, a ja tym bardziej nie przystąpię, bo y, większy profit weźmie agencja, a szkodę ja będę przez ileś lat y, ponosił. Dlatego powiedziałem nie. Póki mnie, jak to się mówi, nikt nie wywiezie na tacce, nie. Nie da rady. I, i mówię, ja apeluję do was z tego miejsca, nie wpuszczać i przekonać sąsiadów, którzy, których dzisiaj tu nie ma, nie wpuszczać. Bo jeżeli nie wpuścimy, to, że oni zrobili tam na dzisiaj, nie wiem, dziesięć czy ileś odwiertów zrobionych, no, to jest, no, no nie, no to jest w takiej małej enklawie. A na, tutaj na, u nas na razie, na, na, można powiedzieć, na Krobi, oprócz że wrogowie tam w lesie wywiercono, to jeszcze nigdzie nie widziałem, żeby... No i w parku, no to tam... To jest na razie pryszcz. Gdzie? No więc mówię, tam też ta, ta strona, no bo yy, trzeba powiedzieć, że strona Miejskiej Górki wiedziała o temacie, ale tu już padło to, że nikt, bo zwrócono się do sołtysów, a trzeba powiedzieć, sołtysi odwrócili się tyłem, ładnie powiedziawszy. A co wy tam, no tu, tu u nas burmistrz rządzi. No tak odpowiedziane. Póki burmistrz nie powie, to my na, na wieś żadnej kuryndy puszczać nie będziemy. Krótko tak była odpowiedź. I dlatego dopiero jak się ludzie dowiedzieli o szumie tu naszym, z waszego terenu miejsko-góreckiego, dołączyliście do nas.
Słuchajcie, jeszcze dwa słowa na koniec może wam powiem. Jak u nas przyjechali geolodzy na teren, zaczęli badać, tu, tam, tam, jest bardzo dobrze. Przyszła maszyna kopać, a tam się okazało, że jest błoto. Zmarnowali kupę terenu, kupę. I co dzisiaj mamy powiedzieć? Odeszli z, z miejscowości Kramsk, weszli na miejscowość Osiek Mały, bo to są dwie gminy łączące razem. No i niestety w tej drugiej gminie tak samo się robi. Zostawili nam na trzydziestu trzech hektarach jezioro. Zalewają to wodą, z jednej strony ściągają, co my mamy trzysta metrów do tych pomp. W nasze strony w ogóle ta woda nie idzie. W ogóle. Zalewają to jezioro, a państwo z kopalni wykupiło sobie dookoła cały teren, a my nawet nie mamy dostępu, tylko wąską drogę pięciometrową, jak będzie ktoś chciał dojechać do tego jeziora. Na, w, w głębokości dwudziestu pięciu metrów.
Ta jeziora, ta woda po kopalniach się nadaje w ogóle do użytku. To są wody kwaśne. Czy wy je możecie zużyć do, do zwierząt, czy do czegoś? Te wylewane ze ziemi.
Nie, nie, bo nie ma y, żadnych badań tych wód robionych, bo to idzie rurami, idzie kanałami, tam nie wiadomo, co tam może być wsypane po drodze.
Bo ja, ja, ja uzyskałem taką odpowiedź od dwóch panów profesorów, którzy byli w Pępowie, y, tak zwanych, y, było spotkanie o stawu małej retencji. Małej retencji, tak? Małej retencji.
Bliżej niech pan mikrofon, bo nie słychać.
Małej, małej retencji, tak? I rozmawiałem z tymi panami i ci panowie mi właśnie tłumaczyli, na czym polega rzecz. Bo w gminie Pępowo taki pan jeden zorganizował takie spotkanie i to właśnie w tym czasie, jak tu siedziała kopalnia, więc coś tutaj jest, coś, coś tutaj jest nie gra w moim pojęciu.
Troszeczkę bliżej.
Ten pan jest przyjacielem naszych burmistrzów, jest, jest w tej chwili yy, senatorem i dziwi mnie to, bardzo mnie to dziwi, że sprowadza profesorów na takie spotkanie. Oni nam tłumaczą, jak trzeba robić te y, stawy małe retencji i tak dalej, i tak dalej. Oglądamy w Sielcu taki stawek. Okazuje się, za chwilę jest podpis, znaczy się, że będzie koncesja na odwierty u nas na terenie. Więc panowie, pomyślcie, co tu jest grane? Co tu jest grane?
Kopalnia to jest państwo w państwie, proszę państwa.
Nie, ale po co? Ja, przepraszam, ja rozmawiałem w przerwie z panami profesorami.
I się pytam, bo były podane tam, że u nas y, mamy trzydzieści kwintali z hektara i tak dalej, i tak dalej. Ja mówię, panowie, u nas średnia jest siedemdziesiąt kwintali, mówię, tyle i tyle w danym gospodarstwie przypada mniej więcej inwentarza i tego. A tam jeden pan profesor mi mówi tak, to wy niezgo-, niezgodnie z Unią produkujecie, to się za dużo, nie? Ja mówię, nie, proszę pana, my nie produkujemy za dużo, bo mamy tak zwane umowy międzysąsiedzkie, nie? Ty nie produkujesz, nie masz inwentarza, produkujesz zboże. Dajesz słomę, ja ci daję obornik, nie? A mówi, no tak, to jest logiczne. No ale po krótkiej rozmowie jakiś pan ważny mi przerwał rozmowę z tymi panami i dalszej rozmowy nie mogłem dokończyć, bo chyba ze strachu miał się spytać, czy się nie spytam o kopalnię. No to już było głośno i bardzo głośno. Dziękuję. To jeszcze sobie...
Proszę Państwa, jeszcze powiem Wam jedno. O mnie kolega nie pozwolił na wejście kopalni, to zrobili odgórnie przez starostwo. Weszli na pole, wykopali rów, woda płynie tym rowem, ale na drugą stronę pola miał przejechać. W jedną stronę przejechał, w drugą stronę odpiął mu się agregat, wysiadł z tego ciągnika i już więcej nie wsiadł. Dzisiaj już jest pogrzebany. I kopalnia tak nas doprowadza. I brońcie ręcami i nogami, żeby do was nie weszli. Bo jak puścicie, to jest koniec.
Dobry wieczór Państwu, moje nazwisko Jurdy.
Po odwiertach to już nie mamy dużych szans. Także nie zgadzajmy się na odwierty. Dziękuję bardzo. Dobranoc.
A jeszcze może. Ale przykładowo, jak już ludzie podpisali te umowy i teraz mają karę płacić. To teraz mają właśnie.
Wyborczej, który członkiem jest pan Skrzypczak Karol, burmistrz Miejskiej Górki. Dlatego przegraliśmy nasze głosowanie. Jest inne stanowisko, ale nie chcę o polityce tutaj wspominać. Proszę Państwa, słuszna uwaga, że dzisiaj mówimy o tej jedności, o której tu kilku osób mówiło. Nie będę wymieniał. Bo na dzisiaj sytuacja prawna jest taka, że panowie burmistrzowie wydali pozytywną opinię. Nie decyzję, żadną, pozytywną opinię. Proszę Państwa, ja przez trzynaście lat byłem sekretarzem gminy w Miejskiej Górce, więc trochę się znam na prawie. I nie takie rzeczyśmy przeprowadzali jak dzisiaj, bo budowaliśmy samorząd od roku dziewięćdziesiątego.